Ten tydzień przed startem jest najważniejszy. Ciężko już utrzymać emocje na wodzy, ale trzeba odpowiedzialnie podejść do tego czasu i raczej przeznaczyć go na regenerację i już nie kombinować. Nie wyobrażam sobie biec półmaratonu na jakimś odludziu. To jest nieodłączny element mieszkania w mieście i tego, że na całej długości trasy, po każdej stronie, po lewej i prawej stronie są kibice, którzy wymyślają przeróżne metody, jak nie tylko swoich bliskich, ale też obcych zupełnie sobie biegaczy wspierać i podnosić na duchu.
Wielkie święto biegania, kończymy triadę krakowską, zaczynamy w sobotę. Myślę, że każdy z młodych coś znajdzie dla siebie. No i niedziela, no to czyli już ten nasza wisienka, czyli półmaraton ósmy, prawie siedem tysięcy biegaczy. Jeszcze zostawiliśmy po kilkaset miejsc dla tych, którzy przyjeżdżają specjalnie na to wydarzenie, czyli i w sobotę, i w niedzielę w biurze zawodów można się zapisać i wystartować w naszych biegach.
Po raz siódmy zapraszamy wspaniałych sportowców, wspaniałych biegaczy. Zapraszamy do Tauron Areny po wspaniałą atmosferę, ponieważ na trybunach będą jak zawsze osoby wspierające biegaczy i jak zawsze będzie to wspaniała, nie tylko krakowska publiczność.
No nie ma chyba piękniejszych okoliczności jak właśnie w tych biegach krakowskich, także zapraszamy do tego, żeby właśnie włączyć się w tą aktywność, która jest bezpośrednio połączona z nami, czyli z Igrzyskami Europejskimi, żeby poczuć już tego ducha olimpijskiego i poczuć, że faktycznie te działania i promocyjne, i nasze działania operacyjne no, weszły w ten chyba na, na największe obroty i w największe stadium zaawansowania. Chcemy przede wszystkim też przez to uzyskać to, aby każdy mieszkaniec Krakowa, Małopolski poczuł się pełnoprawnym członkiem tego projektu.